Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i dzisiaj pokażę Wam, jak po prostu szybko biec przez lawę, tak jak załóżmy Tobiasz, czy ktokolwiek inny, czy tam Nolif. Po prostu się boat skillować tak zwanie, o tak robić. Właśnie. No i co? Pierwszy podpunkt, który musicie wypełnić, to musicie wziąć ustawienia, ustawienia dostępu i sprint ustawić na przełączanie. W ten sposób, kiedy klikniecie raz W, będzie wam za każdym razem sprintować. Kolejnym faktem musicie scrollować zamiast przełączać sobie, załóżmy, przyciskami. Nie możecie tak robić, tylko właśnie najlepiej jest scrollować. No i co? Spróbujemy, kiedy już to wszystko zrobiliście, próbujcie sobie po prostu na fajerce, tak jak ja. Od razu mówię, że nie jestem jeszcze mistrzem, ale spróbuję to zrobić. Jak widzicie, perfekcyjnie mi się udało. No i co? Jeśli takie poradniki Wam się podobają, no to możecie zostawić łapkę w górę oraz suba. No i nara.